Podający się za biznesmena Zbigniew Stonoga nie otrzymał azylu w Norwegii. Poinformował o tym sam za pośrednictwem mediów społecznościowych. Polskie sądy są niezależne, a Polska to demokratyczne państwo prawa, stwierdziły norweskie władze. Maksymilian Maszenda.
W Norwegii Zbigniew Stonoga pojawił się kilka tygodni temu. Próbował przekonywać, że jest prześladowany przez polskie władze i wymiar sprawiedliwości. Norwescy urzędnicy nie dali się jednak nabrać. Jego wniosek o azyl został odrzucony.
Polska to kraj, który szanuje prawa i wolności.
Mężczyzna jest poszukiwany nie tylko w Polsce. Dwa tygodnie temu sąd w Lublinie wydał za nim europejski nakaz aresztowania.
Czeka go tutaj w Polsce to, co czeka innych deportowanych przestępców. Uczciwy proces i uczciwe postępowanie.
Urodzony w miejscowości Ozimek na Opolszczyźnie, czterdziestosześciolatek podający się za biznesmena był już wielokrotnie karany. Skazany między innymi za oszustwa, znieważenia, zniesławienia, kierowanie gróźb karalnych, składanie fałszywych zeznań, fałszywe oskarżenia, przywłaszczenia czy fałszowanie dokumentów.
Ostatnim jego wyskokiem była według prokuratury defraudacja sporych sum pieniędzy z fundacji charytatywnej, którą współtworzył, a defraudował je w kasynie. No więc jeżeli taki człowiek uzyskałby azyl polityczny w Norwegii, no to wskazywałoby to na jakąś kompletną aberrację.
Z danych Prokuratury Krajowej wynika, że w latach dwa tysiące do dwa tysiące dwudziestego zapadło dwadzieścia osiem wyroków skazujących Zbigniewa Stonogę. Ostatnio w sierpniu i we wrześniu tego roku w sądach w Ostrowi Mazowieckiej, Warszawie i w Zawierciu zapadły trzy nieprawomocne wyroki skazujące go na odpowiednio dwa lata i sześć miesięcy, rok i osiem miesięcy oraz osiem miesięcy pozbawienia wolności.
Znając przeszłość i teraźniejszość kryminalną Zbigniewa Stonogi, decyzja Norwegów nie dziwi. Zbigniew Stonoga nie powinien dostać azylu, azylu ani w Norwegii, ani w żadnym innym cywilizowanym państwie.
Władze Norwegii wezwały Stonogę do natychmiastowego opuszczenia kraju. W innym wypadku zostanie on deportowany. Maksymilian Maszenda, Wiadomości.